Aby działania promujące oddawanie krwi przebiegały sprawnie i, co najważniejsze, docierały do jak największej grupy odbiorców. Właśnie dlatego powstał Ruch Honorowego Krwiodawstwa, który jest integralną częścią struktury PCK. Witam Państwa bardzo serdecznie na Gali Krwiodawstwa i Wolontariatu. Dzień dobry. Ruch Honorowego Krwiodawstwa tworzą honorowi dawcy krwi, członkowie i wolontariusze Polskiego Czerwonego Krzyża w liczbie ponad 50 tysięcy krwiodawców, którzy są skupieni w 893 klubach honorowych dawców krwi PCK, a także innych jednostkach organizacyjnych Polskiego Czerwonego Krzyża. W 2020 roku kluby honorowych dawców krwi PCK zorganizowały, uwaga, 2224 akcje poboru krwi, podczas których pobrano 89 tysięcy litrów krwi, co stanowi ponad 18% udziału w pozyskaniu krwi na terenie kraju. Gala pod patronatem wojewody warmińsko-mazurskiego, pod patronatem marszałka warmińsko-mazurskiego, pod patronatem starosty powiatu olsztyńskiego, a także pod patronatem prezydenta Olsztyna. Gala krwiodawstwa i wolontariatu. Szanowni Państwo, oczywiście są też patroni medialni. Jest Radio Olsztyn, Gazeta Olsztyńska, a także TVP3 Olsztyn. Gala jest oczywiście współorganizowana z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Olsztynie na czele z panią dyrektor Grażyną Kulą. To jest właśnie ten moment, w którym tutaj na scenę zapraszam prezesa Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Okręgowego Polskiego Czerwonego Krzyża, pana Zbigniewa Kłodowskiego. Panie prezesie, zapraszam.
Witam wszystkich serdecznie. Na wstępie chciałbym poprosić Państwa o powstanie, odśpiewanie hymnu Polskiego Czerwonego Krzyża.
Czerwony krzyż to symbol jest miłości, on nie zna granic, lądów ani mórz. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge. Pókiś jest młody i szczęśliwy, I uśmiech śle ci cały świat. Nieczęsto myślisz o tym druhu, o tym, że czuwa wierny brat. Lecz gdy żywiołów przyjdą klęski i wojny złe, i głód, i ból, wówczas ci poda dłoń pomocną Czerwony Krzyż, przyjaciel twój. Czerwony Krzyż to symbol jest miłości, on nie zna granic lądów ani mórz. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge. Niech żyje nam Czerwony Krzyż ludzkości, Vive International Croix Rouge.
Dziękuję Państwu. Proszę usiąść. Przygotowałem takie dwugodzinne przemówienie dla Państwa. Mam nadzieję, że nie zanudzę. Nie, żartuję, naprawdę. Będzie krótko i postaram się, żeby było też przyjemnie. Po raz pierwszy jestem, że tak powiem, w takiej sytuacji, jako prezes prowadzę tak dużą galę. Po wielu latach pandemia i inne rzeczy spowodowały to, że te gale się nie odbywały. Aczkolwiek zawsze jest mi bardzo miło. Mam naprawdę wielki honor i zaszczyt przebywać z takimi ludźmi jak Państwo. A przybyliście dzisiaj dosyć licznie, z czego się bardzo cieszę. Dziękuję władzom miasta, samorządowym tutaj za przybycie, za wsparcie, bo dzięki Państwu to jest też wolontariat. Pomagacie nam, dzięki Wam mamy salę, dzięki Wam mamy inne rzeczy, które pozwalają nam działać. Przede wszystkim spotkaliśmy się również, tak jak widać, jest to gala krwiodawstwa, więc serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy oddają krew. Jesteście wspaniałymi ludźmi, jesteście bohaterami, można powiedzieć. W tym roku jest rocznica 65-lecia honorowego krwiodawstwa w Polsce pod patronatem Polskiego Czerwonego Krzyża, bo samo honorowe krwiodawstwo istnieje dużo dłużej, aczkolwiek Polski Czerwony Krzyż 65 lat temu podjął to wyzwanie edukacji, propagowania tej idei, za co też jesteśmy wdzięczni tej organizacji. Cieszę się, że jest Was tak dużo. Dzisiaj będzie też dużo osób, którym chcielibyśmy podziękować. Bardzo dużo osób, które dostaną odznaczenia od ministra zdrowia po 20 litrach oddanej krwi.
To myślę, że jest fajne i myślę, że to nie jest koniec, to jest początek. Przed wyjściem są też odznaczenia, co honorowy krwiodawca może osiągnąć, gdzie zapraszam Państwa, żeby później zobaczyć, jakie odznaczenia jeszcze można dostać później za swoją działalność, za propagowanie tej idei. W związku z tym, że jest to również gala wolontariatu, to tak jak już mówiłem, dziękuję tu Państwu, dziękuję wszystkim przedstawicielom firm, którzy tutaj są, wszystkim indywidualnym wolontariuszom, którzy wspierają naszą działalność za to, że są, że nam pomagają. I chciałbym, żeby było tego więcej, bo chcielibyśmy, żeby ten Polski Czerwony Krzyż na Warmii i Mazurach naprawdę był mocno widoczny. Chcemy się z Państwem właśnie wejść w tę współpracę, która pomoże nam dalej ten szczytne nasze cele kontynuować, bo nie tylko krwiodawstwo, tak, ale i pomoc osobom ubogim, pomoc osobom potrzebującym, chorym. Pomagamy w tej chwili też uchodźcom z Ukrainy, więc nasza działalność jest naprawdę dużo większa i liczymy na to, że będziecie nas Państwo wspierali. Tak jak mówiłem, no nie będę przeciągał, nie będę tych 2 godzin tutaj tego przemówienia czytał, aczkolwiek zawsze jestem przygotowany, że mógłbym tych statystyk i danych naprawdę dużo tutaj Państwu przedstawiać, aczkolwiek myślę, że to nie jest ani czas, ani pora. Jeszcze raz bardzo, ale to bardzo, z całego serca Państwu dziękuję, że tutaj jesteście. Cieszycie moje serce, widzicie moje wzruszenie, bo się wzruszam. Uwierzcie mi, że jak widzę takie osoby na sali, to jest mi naprawdę przyjemnie. Dziękuję Państwu, że jesteście i myślę, że cała gala Państwu też się spodoba. Dziękuję jeszcze raz ślicznie.
Galę uznajemy zatem za otwartą, a ja witam oczywiście wszystkich gości wedle Państwa godności i tytułów na czele z krwiodawcami i wolontariuszami. To im podziękujmy wielkimi brawami. Z nami oczywiście prezes Zbigniew Płodowski, a także dyrektor Dorota Dajsteten. Szanowni Państwo, ich też jeszcze raz przywitajmy wielkimi brawami. Czujemy się, mam nadzieję, powitani. Uśmiechy są na Państwa twarzach. Widzę to patrząc przez te jasno świecące światła w kierunku naszej sceny. Dlatego teraz poproszę również o zabranie głosu i wejście tutaj na scenę. Z nami jest bowiem marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Marcin Kuchciński. Panie marszałku, zapraszam właśnie tu. Proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Pan prezes wprawił mnie w małe zakłopotanie, bo umawialiśmy się, że pan prezes będzie miał 2 godziny, a ja tylko półtora. A teraz jak to trwało trochę mniej, to ja muszę tak szybciutko to skrócić. Witam Państwa bardzo serdecznie. Naprawdę niezmiernie się cieszę, że mogę Was dzisiaj spotkać dla mnie w nowej roli. I tak naprawdę głęboko się pokłonić i podziękować za te 65 lat, co by powiedzieć, niesienia dobra. Gratuluję Wam tej inicjatywy, jeśli chodzi o honorowe krwiodawstwo, ale również wiele innych inicjatyw, dzięki którym nasz świat, nasze najbliższe otoczenie po prostu staje się lepsze. Myślę, że nikogo nie trzeba przekonywać, jak ważne jest oddawanie krwi, jak cenny jest to surowiec, jak ważne jest to dla naszych ośrodków zdrowia, dla wszystkich ośrodków zdrowia, ale przede wszystkim dla pacjentów. Nie bez przesady można powiedzieć, że to jest coś na wagę złota, a na pewno w wielu przypadkach na wagę życia. Szanowni Państwo, cieszę się, że jest tak Was wielu. Cieszę się, że jesteście uśmiechnięci, pełni energii. Mam nadzieję, za chwilę zostaniecie, tak jak Pan Prezes powiedział, większość z Was wyróżniona, nagrodzona. Mam również głęboką nadzieję, że te nagrody, wyróżnienia spowodują, że z każdym rokiem będzie Was coraz więcej. Życzę Wam z okazji Waszego święta, z okazji tych wyróżnień, które za chwileczkę odbierzecie, przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, pozytywnej energii, uśmiechu, niegasnącej pasji, poczucia misji pomagania drugiemu człowiekowi. I dziękuję za te słowa podziękowania od Pana Prezesa i na koniec chciałbym dodać i myślę, że mój serdeczny kolega radny Julian Osiecki to potwierdzi, na samorząd województwa mogliście liczyć i zawsze będziecie mogli liczyć. Życzę wszystkim Państwu dobrego dnia, a ja bym poprosił na scenę, jeśli pan redaktor poprosi pana prezesa, panią dyrektor i panią dyrektor, jeśli chodzi o Regionalne Centrum Krwiodawstwa, bo chciałbym w jakiś sposób również Państwa pogratulować i docenić. Dziękuję pięknie.
W jaki jest to sposób, drodzy Państwo, to ja już wyjaśniam. To odznaka honorowa za zasługi dla województwa warmińsko-mazurskiego, która jest jednostopniową odznaką, którą to wyróżnia Zarząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Najpierw bardzo proszę, przepraszam, w takim razie pan marszałek upomniał mnie, że to jeszcze nie ten moment.
Współpracujemy, zwrócił delikatną uwagę.
Jasna sprawa. Panie marszałku, proszę w takim razie wyjaśnić nam, co idzie na ręce pana prezesa.
Panie Prezesie, z okazji 65. jubileuszu 65-lecia Krwiodawstwa Polskiego Czerwonego Krzyża w podziękowaniu za działalność humanitarną, wkład w rozwój krwiodawstwa i krwiolecznictwa oraz zaangażowanie społeczne okrąg Krzysztof Grabek. Bardzo proszę.
Mikrofonów tyle nastawiane, nie ma jak zrobić zdjęcia.
To jest dobry moment, żeby zrobić właśnie wszystkim zdjęcie. Jakżeż pięknie oni wyglądają w dniu swojego święta podczas Państwa gali. Dziękuję. Panie Marszałku, czy to jest ten moment? Szanowni Państwo, repetitio est mater studiorum, więc ja powtórzę to, co zostało już wypowiedziane w części. Odznaka honorowa za zasługi dla województwa warmińsko-mazurskiego. To jednostopniowa odznaka, którą to wyróżnia Zarząd Województwa Warmińsko-Mazurskiego na wniosek marszałka województwa bądź na wniosek organów jednostek samorządu terytorialnego, gospodarczego, organizacji społecznych i kultury. Odznaką honorową może być wyróżniona osoba fizyczna, osoba prawna, pracodawca, instytucja i organizacja w celu uhonorowania osiągnięć i wybitnych zasług w rozwoju i promocji regionu. Dlatego teraz na scenę zapraszam pana Zbigniewa Kłodowskiego. Szanowni Państwo, jest przygotowana laudacja na cześć Zbigniewa Kłodowskiego. Pan Zbigniew Kłodowski jest honorowym dawcą krwi od 1989 roku. W tym okresie oddał już ponad 89 litrów krwi dla ratowania zdrowia i życia ludzkiego. Jest również od 34 lat członkiem Polskiego Czerwonego Krzyża. Obecnie zajmuje funkcję prezesa Warmińsko-Mazurskiego Zarządu Okręgowego PCK w Olsztynie, jak również okręgowego koordynatora do spraw honorowego krwiodawstwa od roku 2014. Od 2009 roku pełni również funkcję prezesa Klubu Honorowych Dawców Krwi PCK przy Michelin Polska. Był organizatorem kilkunastu mobilnych oraz stacjonarnych zbiórek krwi. Organizował także akcje pozyskiwania potencjalnych dawców szpiku kostnego, w których to zarejestrowano 150 osób. Pan Zbigniew udziela się bardzo aktywnie na forach społecznościowych, gdzie propaguje ideę honorowego krwiodawstwa, a także bierze udział w pogadankach oraz prelekcjach w zakresie honorowego krwiodawstwa z młodzieżą szkolną.
Od kilku lat co najmniej dwa razy w miesiącu uczestniczy w mobilnych akcjach poboru krwi na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. Jego firma przekazuje rokrocznie kilka tysięcy złotych na cele statutowe Polskiego Czerwonego Krzyża, a w okresie pandemii przekazała tysiące maseczek jednorazowych dla opiekunów zajmujących się osobami starszymi w naszym województwie. Zbigniew Kłodowski oczywiście współpracuje i wspiera także działalność Warmińsko-Mazurskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych. Jeszcze raz wielkie brawa, Zbigniew Kłodowski. Szanowni Państwo, teraz o wystąpienie i o zabranie głosu poproszę prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni drodzy Państwo, myślę, że jesteśmy wszyscy pod wrażeniem tego, co przed chwilą usłyszeliśmy, bo jest to coś niesamowitego. Panie Prezesie, 89 litrów krwi w tym okresie czasu to jest bardzo wiele istnień, zapewne ludzkich, czy też oczywiście osób, które potrzebowały, które dzięki temu przeżyły. A więc dziękujemy serdecznie, gratulujemy. Jest to niezwykłe, bo z Pana biorą przykład inni. Gratulacje. Szanowni Państwo, przeszło 100 lat funkcjonuje Polski Czerwony Krzyż. Jesteśmy z tego bardzo dumni, bo przecież niesie szeroko rozumianą pomoc osobom chorym, osobom, które takiej pomocy potrzebują, również osobom, które niejednokrotnie same sobie by nie poradziły, a dzięki tej organizacji, instytucji, organizacji pozarządowej, dzięki wolontariuszom, którzy są również dzisiaj z nami, którzy tak gorąco i swoją codzienną pracą wspierają te działania, możemy mówić, że mamy wspaniałe społeczeństwo obywatelskie, mamy wspaniałych mieszkańców, którzy tak dużo czerpią z waszej bogatej historii i na pewno nie powiedzieli ostatniego słowa. Również ta dzisiejsza gala z okazji 65-lecia honorowego krwiodawstwa to jest misja, która została zaczerpnięta z tej drogi, z tej historii, znakomitej historii Polskiego Czerwonego Krzyża. A więc dzisiaj na pewno jako prezydent miasta jestem przekonany, że również my wszyscy mieszkańcy, którzy Czy są zdrowi, ale przede wszystkim ci, którzy pomocy potrzebują, którzy są w naszych placówkach zdrowotnych, szpitalach, gorąco i serdecznie identyfikują się z waszym pięknym sercem, z waszą wspaniałą misją i również chcieliby wam podziękować. Ja serdecznie wam dziękuję, gratuluję tego, co robicie dla naszego społeczeństwa, bo przecież doskonale wiemy, że empatia, że współczucie, a przede wszystkim niesienie pomocy jest w waszych genach, genach osób, które związane są z Polskim Czerwonym Krzyżem i z innymi organizacjami, z którymi współpracujecie, bo tych organizacji mamy bardzo wiele, ale jesteście tą wspaniałą, przodującą i za to jeszcze raz serdecznie gratuluję, dziękuję i życzę wszystkiego najlepszego. Panie prezesie, pozwoli pan, że na pana ręce chciałbym złożyć serdeczny list gratulacyjny, oczywiście dla wszystkich członków Polskiego Czerwonego Krzyża i również wszystkich, którzy oddają tą swoją bezcenną krew, krew darem życia, darem tym, który jest najwyższy. Życzę wszystkiego najlepszego i proszę przyjąć jeszcze raz najlepsze życzenia, dużo zdrowia, wszelkie pomyślności dla pana, dla całej organizacji PCK i jej członków.
Mówił prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Podziękujmy panu prezydentowi oklaskami raz jeszcze. Szanowni Państwo, ta gala to oczywiście wyróżnienia, na które Państwo czekają bez wątpienia i słusznie, bo zasłużenie. Ale gala to także spotkanie uroczyste, jak dobrze wiemy. Uroczystości lubią uświetniać koncerty. Przed nami grupa fletowo-wiolonczelowa przygotowana przez Annę Kłosowską-Gryc i Magdalenę Niedźwiedź. Przy fortepianie zasiądzie Liliana Przyborowska, a solistką będzie Maria Staszkun. Przywitajmy proszę wielkimi brawami tę grupę fletowo-wiolonczelową.